Kochani, tutaj muszę sprostować, bo parę dni temu powiedziałam, że numer jeden motywacja właśnie do ćwiczeń właśnie pochodzi od pięknej niewiasty. Niesamowita jest ta kobieta, która właśnie mówiła, że ona nie chce, ona nie ćwiczy po to, aby wyglądać pięknie. Ona ćwiczy po to, żeby była mocna, silna, żeby walczyć z niedźwiedziami w lesie. Wiecie co, to jest cudowna motywacja. I'm not exercising to look pretty. I exercise to be strong, to fight bears in the forest. Guys, kochani, to jest cudowne. To jest jedna chyba z najwspanialszych motywacji, którą możemy mieć generalnie do aktywności fizycznej. Dlatego, że aktywność fizyczna sprawia, że jesteśmy zdrowi, że jesteśmy elastyczni, flexibility jest tutaj i to sprawia, że możemy po prostu stawiać czoła.